No, dobry wieczór. Właśnie temu skończyłem lajta, o, i chciałem właśnie, że widzowie coś tam powiedzieć. Y, po prostu y, Łoś, że po prostu y, składał tak życzenia. No, po prostu życzenia. Wcześniej po prostu y, dał buziak i po prostu to nie było tak. A i chciałem jeszcze powiedzieć, nic się nie stało. My ogółem Krzysiek odprowadził, a sam Krzyś y, powiedział, a że to taki ten, to taki żart był. Po prostu widzowie tak chcieli, a i powiedzieli, mogę powiedzieć, że nic się nie stało i po prostu to na pewno w taki sposób nie ma żadnych, bo tutaj było pokazywane, jak to się mówi, seksu, rozbieraliśmy się, jak to się mówi, pupy, pokazywaliśmy pornusów, to przyjacielski taki po prostu y, buziak był i po prostu my ogółem jesteśmy, jak to się mówi, gejami.
Po co to wy robicie? Pytam was. Po co to wy robicie? Po co to wy robicie? Jak, gdzie wasze wychowanie? Dobranoc wam.
Widzieliście, co też Krzysztof powiedział. No, wy to specjalnie robi. Ten wykop to robi takie komedie, że zazdroszczą po prostu. My ogółem jesteśmy, jak to się mówi, gejami. I dobrej nocy życzę. No, na razie.